Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, postanowiłem dla Was zrobić specjalnie bardzo krótki odcinek, jak zrobić tester silników za grosze. W pierwszej kolejności musimy mieć moduł oraz cewkę wysokiego napięcia. Moduł musi być na prąd zmienny. W pierwszej kolejności musimy sobie zrobić taką podstawkę, dwie śruby oraz mieć taką cewkę i ją w ten sposób przykręcić do podstawy razem z modułem. To jest najprostszy sposób, ponieważ ta cewka nie ma wyjścia na masę. Masa jest po prostu tutaj przez ten metalowy koniec wyprowadzona. Ona oczywiście oryginalnie jest przykręcana do ramy. Jak ja to mam zrobione? Wszystkie masy mi się schodzą tutaj na śrubie, czyli masa później pod akumulator, ponieważ tutaj opcjonalnie sobie mogę podpiąć plus pod rozrusznik na przełącznik. Gaszenie. Gaszenie to jest ten środkowy pin tutaj na dole. Gdy zewrzemy go do masy, wtedy od, mamy odcięcie iskry, czyli odcięcie zapłonu. Prawy górny pin to jest do cewki wysokiego napięcia. Z boku mamy wejście. Ogólnie jak to jest podłączone, Wam teraz dam schemat. I ważna rzecz jeszcze przed masa, musicie sobie wyprowadzić osobno taką masę na oczko, bądź tam na taki konektorek żeński bądź męski. Później można sobie zrobić przejściówki z tych konektorków i masa musi być też na oczko, ponieważ masę, masę musimy mieć pod silnik oraz pod stator. Najlepiej, żeby tak było. I nas interesują tylko trzy przewody, czyli impulsator, zasilanie C D I oraz masa. Wszystko musicie podpinać na konektorkach, kostkach, yy, izolować termokurczkami, musicie zrobić oczka, ponieważ to jest ważne. Gdy będziecie skręcać to na tak zwaną skrętkę, no to takie coś nie będzie działać, albo będzie co chwilę Wam się rozkręcało i będziecie się wkurzać, a to jest niepotrzebne. Taką kostkę możecie kupić bądź na MotorX, bądź na Allegro. Ona kosztuje chyba trzy złote.